Witaj w świecie słów, wyobraźni oraz barwnych historii. Słuchasz Szuflady Natchnionej, czyli podcastu w stylu powieść w odcinkach. Z tej strony Zuza, czyli kobieta skrycie natchniona. Przed tobą otwiera się moja szuflada. Jest to miejsce wypełnione po brzegi niekończącą się ilością opowieści. Oto jedna z nich. Marionetka, odcinek 25. Déjà vu. Jeżeli za tymi drzwiami ujrzę ten prześladujący mnie w snach i na jawie dom, który podejrzewam jest moim domem rodzinnym, nie zareaguję. Nawet brewka mi nie tyknie. To zdanie powtarzam sobie w kółko, idąc jak na skazanie na ewaluację psychiatryczną. Na miejsce przesłuchania wyznaczono ponownie niezdrowo czysty pokój z miękkim dywanem i kompletem skórzanych foteli oraz lustrem weneckim. Spodziewam się jednak, że rozmawiający ze mną specjalista nie będzie już tym znudzonym psychiatrą czy psychologiem, który ostatnio mnie oceniał. Nie mylę się. Kiedy tylko otwieram drzwi pokoju, od razu zdaję sobie sprawę, że ta ewaluacja psychiatryczna nie będzie miała nic wspólnego z poprzednią. Znikł puchaty dywan oraz fotele. Zamiast tego w centrum pomieszczenia znajduje się jedno lekko podniszczone metalowe krzesło, a ściany są pokryte moimi fotografiami z różnego okresu bycia agentką. Od treningu podstawowego po pierwszą misję. Wydaje mi się, że jest nawet kilka zdjęć z Peru. Dostaję automatycznego oczopląsu i moja pewność, że sobie poradzę, słabnie. Mam ochotę obrócić się wokół siebie i przyjrzeć się każdej fotografii, ale wiem, że wyglądałoby to co najmniej nieprofesjonalnie. Dlatego z prędkością światła pokonuję kilka kroków dzielących mnie i krzesło. Gdy opadam na niewygodny metalowy mebel, światła w pokoju przygasają, z wyjątkiem jednej lampy, znajdującej się centralnie nad moją głową. Dramaturgia jest zdecydowanie wyczuwalna i muszę niechętnie przyznać, że póki co przygotowane wcześniej sztuczki zdecydowanie na mnie działają. Jak się nazywasz? Pyta zniekształcony głos przez głośniki. Alex. Twoje nazwisko? Nie posiadam. Podobnie zaczęło się ostatnim razem. Ciężko nie odczuwać lekkiego déjà vu. Kto towarzyszył ci w trakcie ostatniej misji? Kolejne pytanie. Agent X.
Mylisz się. Byłaś sama. Kto towarzyszył ci w trakcie ostatniej misji? Ustalanie nowej alternatywnej rzeczywistości. Wiem dokładnie, co należy odpowiedzieć. Byłam sama, mówię. Streść nam swoje ostatnie wspomnienie sprzed powrotu do ośrodka regionalnego. Dobra, teraz opowiedz, co pamiętasz, wykreślając ze wspomnienia Ksawerego. Zauważyłam zbliżającą się w stronę wyspy El Fronton łódź podwodną. Bazując na wiedzy zdobytej w trakcie wyszkolenia, wiedziałam, że jest to jednostka V. Żadna inna nie byłaby w stanie przemieścić się tak blisko brzegu. Postanowiłam zostać z więźniem w środku kamiennej krypty, nie chcąc ryzykować, że w ostatniej chwili coś pójdzie nie tak. Przekazałam więźnia ambasadorowi i poinformowałam go, że kryjówka jest spalona. Mówię to, co chcą usłyszeć. Moim prawdziwym ostatnim wspomnieniem przed powrotem do ośrodka regionalnego są dwie szklane butelki z białą i czarną tabletką w środku. Ale z tego wydarzenia osoby znajdujące się za lustrem weneckim mogły oglądać relacje live. Kto zabił agentkę E? Nie wiem. W jaki sposób zginęła? Strzał w głowę. Odczuwasz potrzebę zemsty? Czasami. Elektra przestała istnieć. Jej sprawa została rozwiązana, a krew rozlana. Temat uważa się za zakończony. Nie bardzo wiem, w jaki sposób zareagować na to stwierdzenie. Kiwam głową twierdząco i udaję, że nie jest mi niezręcznie na samą myśl o jej ciele leżącym bez życia na biurku. Światło przegasa, a krzesło, na którym siedzę, zaczyna się obracać w miejscu o 180 stopni. Z wnęki w suficie wysuwa się ekran, a około 2 metry dalej materializuje się projektor najnowszej generacji. Zaczynam się lekko denerwować i automatycznie zaciskam palce dłoni, próbując wcisnąć sobie paznokieć głęboko w skórę. Nie odczuwam jednak bólu. Ktoś musiał obciąć mi paznokcie, kiedy byłam nieprzytomna. Świetnie. Czyli nawet to o mnie wiedzą. Przypominam sobie swoje zdanie, mantrę, które powtarzałam przed stawieniem się na ewaluacji. Jeżeli za tymi drzwiami ujrzę ten prześladujący mnie w snach i na jawie dom, który podejrzewam jest moim domem rodzinnym, nie zareaguję. Nawet brewka mi nie tyknie. Opisz jednym słowem, co widzisz na fotografiach. Rozbrzmiewa komunikat. Pierwsza fotografia to ja, stojąca przed panelem sterującym w centrum informacji. Oglądam fragment filmu przyrodniczego. Spokój.
Kolejnym zdjęciem jest zamazany obraz wykonany przez dron, który uchwycił moment, w którym zabijam kobietę w średnim wieku, chemiczkę, która postanowiła pracować dla kilku gangów jednocześnie. Stoję nad nią z bronią w ręku i zaraz nacisnę spust. Nie widziałam się wcześniej z takiej perspektywy. Jedno słowo, żeby określić to, co mam przed oczami? Profesjonalizm. Pokazana zostaje mi cała seria zdjęć od pierwszego razu, kiedy trzymam w ręku broń nabitą ślepakami, do momentu, aż siedzę w samolocie obok specjalistki od sudoku, której udało się zrobić mi jedno niewyraźne zdjęcie. Idzie mi całkiem nieźle, przynajmniej tak mi się wydaje. Do momentu, kiedy pojawia się ostatnia fotografia. Znajduje się na nim Inga Larsen, z tym, że z włosami w orzechowym kolorze. Widzę jej twarz, zanim została wyniszczona przez stres i brak snu. Tego rodzaju fotografia nie wywołałaby we mnie żadnych emocji, gdyby nie stała na tle domu z mojego snu. Tego samego domu, który w mojej głowie uznałam jako swój dom rodzinny. Co ona do cholery tam robi? Próbuję zapamiętać jak najwięcej szczegółów znajdujących się na zdjęciu, a moje usta opuszcza jedyne słowo, jakie przychodzi mi do głowy. Cel. Kręci mi się lekko w głowie, ale ekran gaśnie, co pozwala mi na sekundę wytchnienia. Mam nadzieję, że zbliżamy się do końca tego wyjątkowo męczącego przesłuchania, bo ciężko to nazwać czymś innym. Niestety zamiast usłyszeć sygnał odblokowujący drzwi, metalowe krzesło wraca do swojej poprzedniej pozycji. Agentko A, mam przed sobą wyniki z porannego treningu i nie są one zadowalające. Będziemy trzymać cię na obserwacji i jeżeli nie pojawią się żadne obiekcje, wrócisz do czynnej służby za kilka do kilkunastu dni. Do tego 3 dni dodatkowych dwugodzinnych sesji indywidualnych z wyznaczonym terapeutą. Pytania? Nie mam żadnych, odpowiadam z ulgą w głosie. Dobrze. Jeszcze jedna mała sprawa. Proszę zidentyfikować następujący dźwięk. Wytężam słuch i czekam na jakiś sygnał dźwiękowy. Rzeczywiście słyszę jakiś cichy głos. Wydaje się być zwierzęcy. Ale po co V miałoby mi kazać przysłuchiwać się zwierzętom? Nie, to nie to. Może to szept w jakimś obcym języku, którego nie jestem w stanie rozpoznać. Dźwięk jest zbyt cichy, co powoduje, że do głowy nie przychodzi mi żadna konkretna odpowiedź.
Nie jestem w stanie określić, co to za odgłos. To wszystko. Jesteś wolna. Mówi po raz ostatni zniekształcony głos wydobywający się z głośnika. Spodziewałam się rzeczy niekonwencjonalnych i taktyk manipulacyjnych, jak tylko ujrzałam zdjęcia przyklejone na chybił trafił na ścianach pomieszczenia. Ale to nagranie dźwiękowe było wyjątkowo cudaczne. Przynajmniej nie muszę czekać na decyzję, tylko od razu wiem, że mam szansę na stały powrót na swoje miejsce w sekcji agentów organizacji V. Wychodzę na dziedziniec, potrzebując zaczerpnąć odrobinę świeżego powietrza, od którego kolejny raz kręci mi się w głowie. Wiem, że nie uda mi się utrzymać na jawie przez długi czas. Nadal odczuwam skutki przechorowania celowo zaaplikowanej mi amnezji. A i ewaluacja wymęczyła mnie bez końca. Wydaje się jednak, że jedno pytanie nie pozwoli mi dzisiaj zasnąć. Co ma wspólnego Inge Larsen z moim domem rodzinnym?
Alex i jej historia powrócą w następnym odcinku. W wolnym czasie możesz zajrzeć do środka szuflady na Facebooku lub Instagramie, gdzie będą pojawiały się transkrypty odcinków podcastu oraz dodatkowe informacje. Daj znać, co sądzisz o poczynaniach agentki A, komentując jej losy online. Bez odbioru.